Wyścig 10. Za momencik Janusz Kołodziej po raz trzeci się pojawi nam na torze. Tu jeszcze widzimy Lee Adamsa. No niezbyt chyba szczęśliwego jak na razie ze swojej postawy w tym spotkaniu. 3 starty, 3 punkty. Dennis Andersson. A tutaj Janusz Kołodziej, bezapelacyjnie na razie aktor numer 1 tego meczu obok Holdera, myślę. On pojedzie w parze z Robinem Aspegrenem. No i naprzeciwko nich staną Chris Holder właśnie i Artur Mroczka. A więc mamy pojedynek zawodników niepokonanych jak na razie. Myślę tu o Holderze i o Kołodzieju. Grzegorz Rempała. Oczywiście stały obrazek. Jeszcze tam poprawki ostatnie dokonuje były zawodnik, między innymi były zawodnik Unii Tarnów, a jeszcze tam podszedł Fredrik Staff, żeby tam ostatnie uwagi Januszowi przekazać. Jest Mroczka z pierwszego pola, Holder z pola trzeciego. No i myślę, że tutaj takie dwie pary nam się potworzą, że Janusz Kołodziej i Chris Holder powalczą o to pierwsze miejsce, a Mroczka z Aspegrenem o pozycję trzecią. Kołodziej tym razem z czwartego pola. Podjeżdża już także Robin Aspegren. No i zobaczymy, co wykombinuje tym razem Janusz Kołodziej. Najlepszy sezon z pewnością w karierze tego zawodnika. To już mówiliśmy wielokrotnie. I w każdym praktycznie meczu tylko tą swoją wielką formę Coldy potwierdza. Dobrze, Holder wyszedł jednak szybciej, dojedzie do krawężnika, ale czy teraz Kołodziej zrobi to, co tutaj już wielokrotnie pokazywał? To jest poezja Speedwaya, proszę Państwa. Janusz Kołodziej zdecydowanie znowu na czele i to jest już kilkadziesiąt metrów przewagi tego zawodnika. Coldy jest pierwszy, na trzeciej pozycji jedzie Aspegren, zamyka stawkę Artur Mroczka. No i 4-2 na razie prowadzą w tym wyścigu gospodarze i wygląda na to, że tak już do końca tego biegu zostanie Janusz Kołodziej na prowadzeniu. Na drugiej pozycji Holder, trzeci jest Aspegren. Nie ma tu wielkich emocji w tym wyścigu, bo to, co wyprawia Janusz Kołodziej, to jest coś niesamowitego. Janusz Kołodziej na czele, Holder, który też przecież dobrze sobie dotychczas radził, zupełnie bezradny wobec doskonałej jazdy Coldiego. Mroczka zamyka stawkę, trzeci jest Aspegren. 4-2 wygrają ten wyścig gospodarze. Wyrównają stan dzisiejszego meczu na 30-30.
I brakuje im w tej chwili 14 oczek do tego, by zapewnić sobie tytuł mistrza Szwecji na rok 2010. Będą mieli na to 6 biegów, które nastąpią po tej 10-minutowej przerwie. Zobaczmy jeszcze jednak powtórkę tego biegu. Zobaczmy, co zrobił Kołodziej na przeciwległej prostej. Jak fantastycznie tutaj, mimo że oglądał na początku plecy Holdera, jak go fantastycznie wyprzedził, jadąc przy krawężników. Znakomita jazda Janusza Kołodzieja, no, który naprawdę tutaj przypomina dzisiaj już wspominany przeze mnie pociąg TGV. On tak odjeżdża rywalom, od tak po prostu. Świetnie spasowany, świetna dyspozycja.